To teraz.
E, No nie wiem, Ibragim Czudzigajew mi piątkę przyklejał, także przybijał, znaczy się, także no nie wiem, może, może on.
Witam serdecznie, jestem Andrzej, zapraszam do fotografa. Jesteśmy na gali K S W sto. Ze mną zwycięski Rafał Haratyk. Dzięk- Gratuluję <laughs> i dziękuję za piękny występ. Powiedz mi, czy Marcin zaskoczył cię co-, czymś w tym walce e, i jaki był twój gameplan? I o, zapytam też o te haczyki, o których rozmawialiśmy wczoraj po ceremonii ważenia. E, co to było?
E, No nie wiem, czy zauważyłeś, tam mu powsadzałem takie stopujące kopnięcia na nogę, akurat to wchodziło, mimo że odwrócił e, pozycję, czy mnie zaskoczył, także to już od razu dwie odpowiedzi.
Mhm.
Zaskoczył mnie walką z odwrotnej pozycji i, e, i w sumie tym, że więcej kopał i midli, bo wiem, że on kopie high kicki, łydkę, half kicki i, a tu poszły takie dość... No to znaczy ja to większość, chyba nawet wszystkie wyłapałem na przedramiona, no to też teraz je czuję trochę, nie?
Czyli, czyli obyło się tak, jak życzyłem, bez większych kontuzji?
E, tak, tak. Marcin też chyba tylko mu się otworzyło rośnięcie, którego się nabawił e, w walce z Damianem.
To jeszcze to dwa mi-, dwa miesiące, no to...
No, tak mówi. No to ciekawe właśnie, nie? A nie powinno się otworzyć w tym samym miejscu.
E,
Ale to chyba nie tak jak z kośćmi, nie? Bo kość się nigdy nie łamie dwa razy w tym samym miejscu.
no tak, no tak, tutaj masz, masz rację. Powiedz mi, kto teraz?
E, No nie wiem, Ibragim Czudzigajew mi piątkę przyklejał, także przybijał, znaczy się, także no nie wiem, może, może on.
Jak będziesz świętował dzisiejsze zwycięstwo? E, bo myślę, że jakaś presja na tobie pewnie była, e, przed tym pojedynkiem.
Mhm. No wiadomo, że jest presja, aczkolwiek myślę, że na Marcinie była większa. E, ale co, jak będę świętował? E, jedziemy do hotelu raczej, nie wybieramy się na after do Pomarańczy, bo jutro mam, moja siostra jeszcze odprawia czterdzieste urodziny i, i wybieramy się do niej, więc, więc chcę tam być o czasie, ale w hotelu na pewno jakieś piwko e, wypijemy razem z żoną, z trenerem. E, mam nadzieję, że z Marcinem i, i pogadamy coś.
Oczywiście, rozumiem, piwko zero.
E, nie, po walce to już normalnie.
No, czy widzowie, żeby wiedzieli, wie.
Nie, widzowie muszą wiedzieć, że e, Haratyk nie jest jakimś świrem i też normalne piwo pije.
Ja się śmieję, żartuję. Jeszcze raz ci gratuluję serdecznie. No, walka była fajna. Ja myślę, że to jest jeden, może być pretendent do, takiej, do tego bonusu słynnego, o którym wszyscy tak naprawdę go, y, gadają, bo skończenie było spektakularne, no.
No tak, i w sumie były zwroty akcji, nie?
Tak, tak, tak.
Bo gdzieś on tam mnie naruszył w pierwszej rundzie, później ja go skończyłem w drugiej, aczkolwiek yy, Chyba ja bym obstawiał em, Kasper Formela, Robert Ruchała, nie?
Oj, trochę tego było, bo był i jeszcze Andrzej Grzebyk, który też skończy z Wiktora na, na wątrobę, e, Mamet, który tutaj balachę założył Adrianowi, więc no było tych, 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 tych poddań trochę, więc no.
No i też y, na wątrobę słyszałem, że poszło. No. Nie, wiesz co, nie nastawiam się na bonus, a jakby wpadł, no to super by było, nie?
Dziękuję za rozmowę, jeszcze raz serdecznie gratuluję. Wszystko z mojej strony, nie zatrzymuję, leć świętować, odpoczywaj i tyle.
Dziękuję bardzo.
Dzięki.